Co wy tu kurwiszony robicie?
Skąd jesteś?
Z tego, z Francji.
A dokładnie?
Dokładnie koło Gdańska.
Ten nie powiedział sam go.
100 km na północ.
Ja wiem, że ten bo taki wieśniak, kurwa, skąd mógł być?
On jest 100 km na północ od Gdańska.
Macie fajnego ciekawego do powiedzenia, czy tak pierdolicie tego?
Walimy, nie, walimy pójdę. Pijesz z nami?
Napijesz się.
A potrafisz rozumieć język flamandzki? To posłuchaj teraz. Żart, żart, mat, no, and three, luz and my world is.
Tak, chodzi o to, że pierdolną banię, żeby był zdrowy, a później nalał swojemu.
Exactly.
Ja, szef, jest język międzynarodowy, ja to rozumiem. A ty pijesz, to pijesz, do mnie pijesz. A ta Nikolka tam szanuje?
Sałatka.
A, taka biedna trochę.
Mało mięsa
Jak na sałatkę to...
Może dlatego, że jest owocowa.
A, sorry, uwaga, ktoś idzie tutaj. Zenek, pomachaj. Pokaż pindola, i tak nic nie widać. Ja do ciebie, kurwo.
Może skończyć z tym telefonem, ja go zaraz zabiorę, kurwa, tyle będzie.
A,
Na szybko. Jacek, to jest rebus, to jest, teraz będzie rebus. Co to jest teraz? On ma na imię Jacek. Z jakiego utworu?
Je m'appelle Varjon.
Z jakiego utworu?
Popi.
Tak, bardzo dobrze. Dobry
<laughs>
To wygrał wiem co.
Dawaj mi go, Janek, kurwa, co ty z sobą jesz? Pijesz, kurwa, nie pijesz, palisz jakieś dupy, czy nie?
Ja nie odpowiem na to pytanie, bo ja się muszę skonsultować z rzecznikiem jednym miesięcznie.
Prawnik.
Tak.
Ale...
Ja jestem młodym prezesem.
A ty jesteś tego menadżerem?
Tak, to menadżerem.
Czy może byś tyle powiedzieć na temat?
Jestem młodym kierownikiem Brazylii i tak naprawdę pewne sprawy mnie zaskoczyły. Muszę się zapoznać z dokumentami, ze wszystkimi.
Każdy frajer tak mówi, kurwa.
No.
Pokaż mi dola lepiej.
Tak, ale to nie pójdzie na...
Weź, pokaż mi dola.
Nie, ale nie, to nie pójdzie na ten.
Nie puścimy tego, tylko pokaż mi dola.
Ja nie mam pindola.
To słuchajcie, nie wesoło, bo ja mam.
Tak? To
Tak,
Ej, przepraszam.